Tej spójrz na mnie i zwróć uwagę. Nadszedł czas, aby zmierzyć się z tym, czego unikałeś. Nie udawaj, że nie wiesz, o czym mówię, bo w głębi duszy wiesz. Czujesz to. Nie da się tego ignorować zbyt długo. Życie ma bezwzględny sposób, by postawić cię pod ścianą, zmusić do patrzenia na to, co próbowałeś ukryć. I właśnie to zaraz cię spotka. Nie jestem tu po to, by cokolwiek łagodzić. To nie czas na pocieszenia ani wymówki. To, co nadchodzi, poruszy wszystko, w co wierzysz, że jest słuszne, wszystko, co uważasz za pewne. Wstrząśnie twoimi pewnościami, zdestabilizuje twoje rutyny. I wiesz co? Dokładnie tego potrzebujesz. Żyjesz na autopilocie, uwikłany w iluzję kontroli, która nie istnieje. Udajesz, że wszystko jest w porządku, gdy tak naprawdę nie jest. Więc posłuchaj tego, co teraz ci powiem. Przygotuj się na uderzenie. Nie dlatego, że masz możliwość zapobieżenia temu, co nadchodzi, ale dlatego, że musisz być cały, by to przetrwać. Zaboli. Zmusi cię to do kwestionowania wszystkiego, a na końcu to od ciebie zależy, czy wstaniesz, czy się zgubisz. Przestań się oszukiwać. Nie da się tego uniknąć. To, co nadchodzi, to surowa prawda i będzie wymagać tego, co w tobie najprawdziwszego. Nie możesz już uciekać. Teraz jest to jasne, prawda? Wiesz, że nie ma możliwości powrotu. I nie jestem tu, by cię do czegoś przekonywać, ani głaskać po głowie. Jestem tu, by powiedzieć ci to, co musisz usłyszeć, nawet jeśli to cię zaniepokoi. Bo lepiej poczuć się niekomfortowo teraz, niż całkowicie się zgubić, gdy moment nadejdzie. A tak on nadchodzi, chcesz tego czy nie. Vamos zostawić coś całkowicie jasne. Nikt tego za ciebie nie zrobi. Nie ma wybawcy, nie ma magicznego rozwiązania. Wszystko, co się wydarzy od teraz, zależy od tego, jak zdecydujesz się reagować. Wybór jest tutaj kluczowym punktem. Możesz nadal ignorować to, co czujesz, udawać, że wszystko jest w porządku, pozwolić, aby życie zdecydowało za ciebie, albo możesz przejąć kontrolę, choćby wydawało się to teraz ciężkie. Prawda jest taka, że w głębi duszy zawsze wiedziałeś, że to się stanie. Może nie wiedziałeś kiedy ani jak, ale czułeś to. To nieprzyjemne uczucie, ta pustka, niepokój, którego nigdy nie potrafiłeś wyjaśnić. To było ostrzeżenie. A teraz wreszcie to, co było ukryte, jest na krawędzi ujawnienia. Ucieczka nie ma sensu. Możesz nawet spróbować, ale wiesz tak dobrze jak ja, że to nie zadziała. Weź głęboki oddech. Serio, zrób to teraz. To nie jest tylko gest, to wybór. To ty mówiący do siebie, że jesteś tutaj, że jesteś obecny, że jesteś gotów stawić czoła temu, co nadejdzie. Bo musisz zrozumieć, że ta zmiana nie jest twoim wrogiem.
Może się tak wydawać. Może ci się wydawać, że wszystko się rozpadnie, ale w rzeczywistości to życie daje ci szansę. Szansę na to, by postępować inaczej, by być innym. Ale zanim cokolwiek zrobimy, muszę, abyś był szczery wobec siebie. Co trzymasz? Czego boisz się stracić? Bo to jest to, co cię trzyma. To nie to, co ma nadejść, cię przeraża. Przeraża cię to, co myślisz, że będziesz musiał oddać. Będę bezpośredni. Tak, stracisz rzeczy, stracisz pewności, może kilka osób, może wersję siebie, która już nie działa. I to jest w porządku, bo to, co zyskasz, jest znacznie większe. Teraz posłuchaj mnie uważnie. Jeśli dalej będziesz udawał, że wszystko jest pod kontrolą, będzie jeszcze gorzej. Bo kiedy próbujesz trzymać wszystko mocno, to właśnie wtedy rzeczy wymykają się z rąk. Więc odpuść, przestań próbować kontrolować. Zaakceptuj, że nie wszystko zależy od ciebie i że to nie jest słabość, to jest siła, to jest odwaga. Bo tylko silni ludzie potrafią przyznać, że nie mają wszystkich odpowiedzi. A mówiąc o odpowiedziach, przestań ich szukać na zewnątrz. Wszystko, czego potrzebujesz, jest w tobie. Może to brzmi jak banał, ale tak nie jest, bo to, co nadchodzi, będzie cię testować na wszelkie możliwe sposoby. Sprawi, że będziesz kwestionować, kim jesteś, w co wierzysz, czego chcesz od życia. I nikt, absolutnie nikt, nie może ci dać tych odpowiedzi. Tylko ty. Teraz chcę, żebyś pomyślał o jednej rzeczy. Co jest bardziej przerażające? Zmierzyć się z tym, co nadchodzi, czy żyć do końca życia ukrywając się? Bo taki jest wybór, nie ma półśrodków. Albo stawisz czoła, albo uciekniesz. A jeśli wybierzesz ucieczkę, może na początku wydawać się to łatwiejsze, ale gwarantuję ci, że ciężar tego będzie ci towarzyszył przez resztę życia. Więc pytam cię, co wybierasz? Wiem, że to nie jest łatwe do usłyszenia. Wiem, że w tym momencie możesz czuć mieszankę strachu, złości, może nawet chęć wyłączenia wszystkiego i udawania, że ta rozmowa nigdy się nie odbyła. Ale nie rób tego. Zostań tu ze mną. Bo to, co teraz ci mówię, to coś, co musisz usłyszeć. Nieważne, jak niewygodne to jest. Teraz chcę, żebyś zrobił coś. Zamknij oczy na chwilę. Wiem, że to wydaje się zbyt proste, ale zrób to. Zamknij oczy i zapytaj siebie, czego naprawdę chcę. Nie czego inni ode mnie oczekują, nie co wydaje się bezpieczne lub komfortowe. Czego ja w głębi serca naprawdę chcę. Może nie będziesz w stanie odpowiedzieć teraz, w porządku, ale nadal pytaj siebie, bo to jest klucz do przejścia przez to. I tutaj jest coś, co musisz zaakceptować. Będzie bolało. Każda transformacja boli. Nie da się rosnąć bez odczuwania wpływu tego, co się zmienia.
Ale wiesz, co boli bardziej? Stanie w miejscu. Pozostawanie w tym samym miejscu, uwięzionym w tych samych historiach, tych samych lękach. Więc tak, będziesz cierpieć, ale to cierpienie jest warte zachodu, ponieważ prowadzi cię do czegoś większego. Chcę, żebyś pomyślał o swoim życiu takim, jakie jest teraz. Zamknij ponownie oczy i wyobraź sobie wszystko. Twoje codzienne rutyny, twoje relacje, twoje strachy, twoje marzenia. Teraz powiedz mi, czy jesteś zadowolony? Bądź szczery, ponieważ jeśli odpowiedź brzmi nie, to już wiesz, co musisz zrobić. Nie ma już wymówek. Nie ma już czasu na odkładanie. Ten moment jest teraz. To, co z tym zrobisz, zależy od ciebie. Nie jestem tu, by ci mówić, co masz robić, ani żeby dać ci magiczną formułę. Jestem tu, by ci przypomnieć, że jesteś zdolny. Jesteś silniejszy niż sobie wyobrażasz, odważniejszy niż sądzisz. A teraz nadszedł czas, żeby to udowodnić sobie. Wciąż tu jesteś, a to coś znaczy. Oznacza, że mimo wszystkich lęków, wszystkich wątpliwości i całego ciężaru tego, co mówię, wiesz, że musisz to usłyszeć. Nie jest łatwo stawić czoła prawdom, które unikamy, ale jest to konieczne. Więc kontynuujmy, bo ta rozmowa nie dotyczy tylko tego, co nadchodzi. Chodzi o to, co zrobisz od teraz. Będę jeszcze bardziej bezpośredni. Jeśli nic nie zrobisz, sprawy po prostu się same nie rozwiążą. Ta zmiana, która nadchodzi, nie będzie na ciebie czekać. Ona się wydarzy, z twoją zgodą czy bez niej. Pytanie brzmi, czy będziesz przygotowany przejść przez to na stojąco, czy zostaniesz wciągnięty przez siłę tego, co nadchodzi. Musisz podjąć decyzję. Nie jutro, nie w przyszłym tygodniu, ale teraz. I ta decyzja nie musi być wielka ani skomplikowana. W rzeczywistości jest całkiem prosta. Czy jesteś gotów stawić czoła wszystkiemu, co będzie konieczne, aby się zmienić? Tak czy nie? Bo w gruncie rzeczy na tym to polega. Nieważne, jak trudna czy niepewna wydaje się droga, jedyną rzeczą, która naprawdę się liczy, jest twoja chęć jej pokonania. Teraz słuchaj uważnie, bo to jest ważne. Nikt nie będzie trzymał cię za rękę przez cały czas. Nikt nie powie ci dokładnie, co robić, ani jak to zrobić. Ta droga należy do ciebie i tylko do ciebie. I to właśnie czyni ją tak przerażającą, ale także tak potężną. Bo chociaż czujesz ciężar odpowiedzialności, masz też wolność wyboru. Wolność decydowania, jak ta zmiana wpłynie na ciebie. Ale ostrzegam cię, ta wolność wiąże się z pewną ceną. Będziesz musiał zrezygnować z pewnych rzeczy. Rzeczy, które być może nawet nie zdajesz sobie sprawy, że cię trzymają. Nałogi, ludzie, przekonania, lęki. To będzie niewygodne. Będzie się wydawać, że tracisz części siebie.
Ale w rzeczywistości robisz miejsce na coś większego, coś prawdziwszego. Teraz chcę, żebyś pomyślał o czymś, co w tej chwili cię trzyma. Może to być wyobrażenie, które masz o sobie, oczekiwanie, które inni włożyli w ciebie, czy strach, którego nigdy nie udało ci się przezwyciężyć. Cokolwiek to jest, nadszedł czas, aby to puścić. Nie możesz iść naprzód, niosąc ten ciężar. On tylko cię spowolni, uniemożliwi dostrzeżenie tego, co jest po drugiej stronie. Wiem, że puszczanie nie jest łatwe. Wiem, że czasem wydaje się bezpieczniej trzymać się tego, co już znamy, nawet jeśli to nas rani. Ale prawda jest taka, że to przywiązanie cię nie chroni. Ono cię więzi. I jeśli teraz tego nie puścisz, życie wymusi to na tobie. Więc dlaczego nie zrobić tego samemu? Dlaczego nie podjąć tej decyzji, zanim zostanie podjęta za ciebie? Chcę, żebyś coś teraz sobie wyobraził. Zamknij oczy i wyobraź sobie swoją wersję, która już przeszła przez tę zmianę. Wersję, która stawiła czoła lękowi, która zostawiła za sobą to, co już nie służyło, która wybrała rozwój zamiast ukrywania się. Jak czuje się ta osoba? Co osiągnęła? Kim się stała? Teraz powiedz mi, dlaczego wciąż uważasz, że nie zasługujesz być tą osobą? Dlaczego wciąż uparcie trzymasz się tego, co cię powstrzymuje? Prawda jest taka, że na to zasługujesz. Nie dlatego, że ktoś tak powiedział lub dlatego, że jest to twoje prawo, ale dlatego, że jesteś do tego zdolny. Ponieważ nawet kiedy czujesz, że nie możesz dalej, ty kontynuujesz. Ponieważ nawet kiedy ból wydaje się nie do zniesienia, znajdujesz sposób, aby iść naprzód. I właśnie to teraz musisz zrobić. Ale będę z tobą szczery. To nie jest ostatni raz, kiedy staniesz przed czymś takim. Życie składa się z cykli, z wyzwań, z momentów, kiedy wszystko wydaje się niepewne. I za każdym razem, kiedy to się stanie, będziesz musiał podjąć tę decyzję ponownie. Będziesz musiał wybrać, czy się podniesiesz, czy też pozwolisz sobie upaść. A za każdym razem, kiedy wybierasz wstać, stajesz się silniejszy, bardziej przygotowany, bardziej sobą. Więc zapytam cię ponownie, co teraz wybierasz? Będziesz dalej ukrywał się za tymi samymi wymówkami, tymi samymi lękami? Czy zrobisz krok, choćby mały, w kierunku czegoś większego? Decyzja należy do ciebie, ale powiem ci jedno. Nic nie robić też jest decyzją i to najgorszą z możliwych. Jeśli czujesz, że nie jesteś gotowy, w porządku. Prawda jest taka, że nikt nie jest całkowicie gotowy, ale nie musisz być. Musisz być gotowy do działania. Gotowy do popełniania błędów, do upadania, do podnoszenia się, do próbowania ponownie, bo to właśnie czyni cię człowiekiem. Nie chodzi o to, żeby być doskonałym czy mieć wszystkie odpowiedzi. Chodzi o kontynuację, nawet kiedy czujesz, że nie możesz.
Teraz chcę, żebyś jeszcze raz przyjrzał się swojemu życiu. Spójrz na rzeczy, których unikałeś, na rozmowy, których nie przeprowadziłeś, na marzenia, które odłożyłeś na bok. To wszystko nadal tam jest, czekając na ciebie. Nie ma znaczenia, ile czasu minęło, ani ile razy poniosłeś porażkę. Nadal możesz wybierać, nadal możesz się zmienić, nadal możesz być więcej. I nie mówię tego, aby cię zmotywować czy sprawić, że poczujesz się dobrze. Mówię to, ponieważ to prawda, ponieważ głęboko w sobie wiesz o tym, czujesz to. I jeśli dotarłeś aż tutaj, to dlatego, że jesteś gotowy usłyszeć. Nawet jeśli wciąż masz wątpliwości, nawet jeśli wciąż się boisz. Nadeszła pora, aby przestać odkładać na później. Słyszałeś już, co trzeba, poczułeś ciężar tych słów i wiesz, że decyzja jest w twoich rękach. Teraz to zależy od ciebie. Wybierz wyjście z inercji. Wybierz stawienie czoła temu, co nadchodzi. Wybierz wykonanie pierwszego kroku, nawet jeśli będzie mały, nawet jeśli wciąż będzie strach. Nie musisz teraz wszystkiego wiedzieć. Musisz tylko zacząć. A oto najważniejsza część. Nie jesteś sam. Ta podróż czasami może wydawać się samotna, ale są ludzie, którzy przechodzą przez to samo. Ludzie, którzy podobnie jak ty stawiają czoła zmianom, radzą sobie z lękami i odkrywają nowe prawdy o sobie. Dlatego dziel się tym, co czujesz. Powiedz w komentarzach, co te słowa obudziły w tobie. Twój głos ma znaczenie. Twoje doświadczenie może zainspirować kogoś. I jeśli uważasz, że te przesłania muszą dotrzeć do większej liczby osób, że więcej ludzi musi obudzić się na tę rzeczywistość, to zapisz się teraz na kanał. To nie jest tylko o kliknięciu przycisku, to o byciu częścią czegoś większego, o społeczności ludzi, którzy wybierają rozwój, którzy wybierają zmianę. Zostaw swoje polubienie, aby ta wiadomość dotarła jeszcze dalej, a jeśli znasz kogoś, kto musi to usłyszeć, podziel się tym. Twoja podróż zaczyna się teraz. Idźmy razem. Zarejestruj się, komentuj i zostaw swój ślad. Jesteś w stanie, a świat potrzebuje tej twojej odwagi.